I thought we could be here forever. Now it seems that we're lost in a memory.
Muszę to uwiecznić. Dzień dobry. Zobaczcie, moja córka psuje mięso.
Tak jak matka kazała.
<laughs> Nie, nie, nic nie psuje. Pięknie pokroiła. Będziemy robić, znaczy, przepraszam, Gabrysia będzie robiła dzisiaj y, tortillę.
No ty będziesz zawijać, ja nie umiem.
Ja też nie umiem. To może ty się wykażesz lepszą umiejętnością składania tortilli.
A jak nie umiesz, jak zawsze ty to robisz.
A właśnie nie, bo wujek zawsze marudzi, że niedobrze i że mu leci po pysku.
Już ty mnie tam nie przekonuj.
<laughs>
<laughs>
Słuchajcie, przyszło do mnie dzisiaj dziecko i mówi, czy, czy ona może mi pomóc w kuchni. Czujecie to? Pierwszy raz w życiu moim, jej, dwudziestoletnim prawie, ona chciała pomóc w kuchni. Nie, że ewentualnie zrobi coś sobie, tylko ona chciała zrobić coś w kuchni, więc chodź tak staniemy, bo stoimy pod słońce. O.
O matko.
<laughs> Ona chce coś zrobić. Ty z takim nożem? Proszę cię, nóż zawsze, ale nóż zawsze w dół trzymamy.
Sama mi go dałaś.
Dobrze, że akurat tego nie widziałyście, bo miałam chyba kamerę skierowaną gdzie indziej. Więc, więc zdania nie zaczyna się w języku polskim od więc.
To tak nie rób.
Więc, yy, moja pani od polskiego, więc yy, Gabrysia powiedziała, że będzie dzisiaj coś robić w kuchni, bo jak to ty powiedziałaś, głupio tak nic nie umieć. Nie, coś tam umiesz, no nie gadaj, coś tam, wiesz, z głodu nie umrzesz. W każdym razie Gabrysia robi dzisiaj tortillę.
No. Może być.
No cudownie, dziecko, przepięknie. A zwiniesz to teraz?
Się zobaczy.
Spróbuj tak, najpierw tak jak pieluszkę. Najpierw, najpierw dupka się zawija,
A ja wiem, jak się zwija pieluchy? Nie, ja wolę zrobić tak jak ty wtedy.
ale wtedy się rozwinie. Dobra, rób po swojemu.
Ale gorące, gorące.
No weź tam klejem posmaruj.
Matko, jakie gorące.
Widzisz, a matka musi mieć ręce żelazne.
No nie mam do tego ręki.
Z azbestu.
Mówiłam, żebyś ty zwijała. Ja nie, ja nie umiem.
Dobra.
Ja ci nakręcę, dawaj. <laughs> Już próbowałam, starałam się. Ja to głównie przez to, że jest takie gorące strasznie, no.
W którym miejscu to jest gorące?
No już się nie fleksuj.
Cokolwiek. Ja nie wiem. To powinno być w ten, włożone w papierek i tyle.
No i widzisz, to rób tak, jak tą zrobiłaś. To się wtedy...
Ale ty za dużo napchałaś, to się nie da tak.
A, no, no jak mi żeś nic nie mówiła, no to tyle napchałam, no.
Cudownie jest? Przepięknie. To zanieś wujkowi.
Co? A co to za zawijasy jakieś?
No właśnie...
Zawijasy, kręciołasy. Co za buły?
Jadalne, spokojnie.
Buła przyniosła buły?
Bułeczka przyniosła bułeczkę.
Bardzo dobrze. Zaraz będziemy próbować tutaj.
Trochę się rozpadają, ale kij tam.
Nie.
Najważniejsze, że dziecko zrobiło.
W żołądku tak się rozpadną.
No.
A sumarycznie później na koniec się zbiją. Jakby nie powiedzieć w kupę.
Ty chcesz bułeczkę?
Tak, Narcia? Bułeczkę, tak?
Bułeczkę chcesz? Nie, ona piwka chce.
Piwka chcesz?
Mm, chcesz piwko?
Jejku!
O matko!
Jejku.
To jest pierwsza pijaczyca, dziewczyny.
Piwka? Piwka? Nie wiem, może tak nie nagrywaj, może nie dam, bo nie można karmić.
Na pewno nie można karmić.
No.
Daje się tylko pić. Przecież więcej nie damy.
Proszę.
No. Pijak, alkoholik.
Proszę bardzo.
Jedni robią obiad, a drudzy, zobaczcie, przynoszą takie do popicia. <laughs> Gabrysia zażyczyła sobie piwo smakowe i Przemek właśnie przyniósł okocim malina z borówką amerykańską.
Niesponsorowany.
Fajny ten.
Szkoda, że nie sponsorowane.
Nie, Okocim to może być twoja reklama.
O! <laughs> Dzień dobry, jest czwarta rano. <laughs> Jest czwarta rano, ja dzisiaj idę na szóstą do pracy i postanowiłam, że przywitam się z wami. No dobra, jest czwarta piętnaście już, bo wstałam o czwartej rano. I razem z tym dzisiejszym dniem chcę się z wami powitać, bo to dla mnie rzadka sprawa wstawanie o czwartej do pracy, ale że taki dzień nadszedł, to witam się z wami dzisiaj. I zobaczcie, nawet wstając o czwartej rano można sobie nałożyć płatki pod oczy. Bo powiem wam, że wstawanie o czwartej rano to nie jest prosta sprawa. Pomimo tego, że położyłam się wczoraj o godzinie dwudziestej drugiej, co może tak pod okno, co dla mnie nie jest normalne, ale co tam. Wyspałam się cztery godziny, sześć godzin spałam, więc w sumie normalnie jak dla mnie.
I tak sobie myślałam, że wstanę dzisiaj razem ze wschodem słońca. Ono pewnie już wstało, ale go nie widać. Także czekam teraz na to, aż słońce wstanie. Pięknego czwartku Wam życzę, chociaż zobaczycie to w piątek. Ale powiem Wam, że to jest do zrobienia. Odpowiednio kładąc się wcześniej spać, można wstawać o czwartej. Chociaż nie jest to moja ulubiona pora dnia. <laughs> Do zobaczenia w późniejszych czwartkowych godzinach. Stwierdzam oficjalnie, że jestem królową wyprzedaży. No niektórych <laughs> może, może nie wszystkich, ale dzisiaj mam łup, słuchajcie, i to nie lumpeksowy, tylko mam swój łup Sinsaya. Jeśli y, oglądacie filmy moje y, i no ja bywam czasami w Sinsayu i kilkakrotnie już mówiłam o pewnej rzeczy, którą chcę kupić z Sinsaya. Ostatnio wręcz mówiłam, że już na pewno pojadę i kupię, bo było już w dobrej wyprzedaży, ale nie pojechałam dlatego, że e, dodatkowy dzień w pracy mi się trafił i tego dnia, kiedy miałam jechać do Sinsaya, to akurat niestety byłam w pracy, a po pracy to już mi się, wiecie, nie chciało. <clears throat> Ale dzisiaj powiem Wam tak. Pójście do pracy na szóstą i wychodzenie o dwunastej to jest rewelacyjna sprawa. Wychodzicie o dwunastej i dzień jest wasz tak naprawdę. Nigdzie się nie spieszyłam. Spokojnie pojechałam sobie zrobić rundkę po sklepach, to znaczy nie po to, żeby tam window shopping robić, po prostu miałam interes w tej małej galerii naszej. Yy, pojechałam po mięso, przyznam szczerze, do, do Biłana, bo tam fantastyczne kości dla Lary kupiłam. Wiecie, kupuję taką jedną dużą kość dla Lary, pokazywałam Wam nieraz, i ona kosztuje siedem złotych. I to jest normalna wieprzowa kość, tylko w jakiś tam sposób preparowana, żeby nie śmierdziała. No i ta kość, tak jak mówię, około siedmiu złotych. Natomiast pojechałam dzisiaj do Biłana i kupiłam chyba z osiem, bo to tak zapakowane w folię. Odsysane próżniowo, znaczy zapakowane próżniowo, to chciałam powiedzieć, matko. E, nie wiem, tam było z osiem, z dziesięć tych kości. No taka paka. E, I tam zapłaciłam za to osiem coś. Za tyle kości. I właśnie o, obgotowałam Larze, tak nie wygotowałam, tylko obgotowałam, tylko żeby tam zamknęło się białko, żeby się ścięło białko na tym, na tej resztce mięska, żeby to tak, wiecie, no nie waniało. Studzi się zaraz i studzi się właśnie zaraz jej dam. Ale no właśnie dlatego pojechałam do Biłana, a Biłan to jest na terenie galerii właśnie tej, gdzie jest Sinsay. Wchodzę tam sobie do tego Sinsaya No i popatrzę. Zwykle patrzę na bluzy dla Gaby, bo wiecie, ona lubi bluzy, a dobra bluza fajna w dobrej cenie. Poza tym to wiecie, szybko się niszczą te jasne bluzy. Gaba lubi jasne bluzy, szybko się niszczą, wiecie, kolor się taki robi brzydki, więc mówię, wejdę. Na bluzę nie trafiłam żadną porządną, ale słuchajcie. No patrzcie. Mam mój płaszcz. Mam mój płaszcz. To, że go mam, to pikuś. Ale spójrzcie, w jakiej cenie. Specjalnie nie urywałam metki, bo mnie nikt mi w to nie uwierzy. Patrzcie. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zostały dwie sztuki i mówię, no nie, no słuchajcie, no. Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to już nie ma wymówek. Teraz wyglądam beznadziejnie w tym płaszczu, bo on no, na lato nie jest, więc... Ale słuchajcie, co jest lepsze? Zostały same rozmiary X S i bardzo dobrze, bo nigdy bym X S nie przymierzyła, a teraz go przymierzyłam i to jest rewelacyjna kwestia, bo patrzcie, w tej S-ce, którą mierzyłam, to po prostu on był tak bardzo oversized, że aż za bardzo. A tu jest X S. No ja nie jestem zapięta, ale mogę się zapiąć bez najmniejszego problemu. I wreszcie mam normalną długość rękawa, bo tamten miałam dotąd. No i zobaczcie. Ja nie wiem, co to są za rozmiary, bo ja X S nie noszę na pewno. I spokojnie tu mi się, o zobaczcie, ile wszystkiego zmieści na plecach, też jest luz. Także mam swoją, mój swój watowany, pikowany płaszczyk na jesień. Ale absolutnie nie czekam jeszcze na jesień. Brońcie, Panie Boże. W każdym razie za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć go mam. Nie wiem, ile kosztuje na stronie. Ostatnio jak sprawdzałam, to było po czterdzieści dziewięć. Więc jak go dzisiaj zobaczyłam, to mówię, no nie. Kolejnej, głębszej wyprzedaży już na pewno nie będzie. A jeżeli nawet by była, to już na pewno nie będzie tego płaszcza, bo dwie sztuki zostały, obydwie w rozmiarze X S. Także mam. Jestem naprawdę mocno szczęśliwa z tego powodu. W ogóle wiecie co, weszłam do jeszcze do Actiona. Do Actiona wchodziłam po karton i po taśmę klejącą, bo tam są bardzo fajne taśmy klejące w bardzo dobrej cenie. I zobaczcie, nie mogłam się pohamować. To jest co prawda e, taki kalendarzyk na szkolny na rok dwa tysiące cztery, dwa tysiące cztery, dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwa tysiące dwadzieścia pięć, ale kolor mnie urzekł. Poza tym, no ja potrzebuję od teraz, e, więc dla mnie będzie to też na rok. <laughs> I nie potrzebuję kalendarza jako takiego, bo kalendarz posiadam, natomiast potrzebuję taki notatnik malutki, poręczny, ale jednak z podziałką na dni. Nie żeby to był po prostu notatnik z czystymi stronami, tylko chciałam, żeby to był kalendarzyk. Ten tu ma trochę miejsca, aczkolwiek nie jest mi to potrzebne do planowania dnia, bo taki kalendarz to o tamo leży, tak po mazursku o tamo. E, tylko potrzebuję coś do zapisywania konkretnych myśli, które mam w głowie. Bardzo często, słuchajcie, coś usłyszę, coś przeczytam. Głównie usłyszę, bo jak jeżdżę samochodem, to mam włączone podcasty, słucham sobie nawet filmów na YouTubie, tylko nie patrzę, tylko słucham bardzo często. I nachodzą mnie takie myśli, z którymi chciałabym się z Wami podzielić. I wiecie, gdybym miała notatnik i po prostu coś do pisania, to ja bym to zapisywała i potem rozmawiałabym o tym z Wami w filmie. Natomiast te myśli bardzo szybko umykają, więc jeżeli nie zapiszę tego po zatrzymaniu samochodu, to ja już tego nie zapiszę. Potem wiem, słuchajcie, wiem, próbuję sobie przypomnieć, że coś, coś chciałam poruszyć w filmie, jakiś temat zacząć i za żadne skarby nie mogę sobie przypomnieć, co to było, no bo nie zapisałam <laughs> tego od razu, a ja mam bardzo dobrą pamięć, ale bardzo krótką. Także wiecie, ile kosztował ten notatnik? On jest tak śliczny, w ogóle w środku też ma taki kolor, taki, no taki powiedzmy, że z daleka wygląda jak złoty. I to jest jeszcze takie brokatowe. No to jest tak śliczne. Były różne kolory, i różowe, i zielone, i miętowe, ale ten taki, to jest taki stary róż. Jezus, stare złoto <laughs> chciałam powiedzieć. Jest śliczny naprawdę. I wiecie, ile kosztował? dwa dziewięćdziesiąt pięć, więc nie mam wyrzutów sumienia. I to jest taki notatniczek, który zmieści mi się do każdej torebki, także... A zanim go kupiłam, byłam w, w B jeden i tam na stoisku z takimi akcesoriami do szkoły, tego rodzaju notatniczki, nawet nie kalendarze, tylko puste w środku, tylko z, powiedzmy z nieco twardszą okładką, a ten jeszcze dodatkowo ma foliową. Wszystkie kosztowały około jedenaście złotych. No więc Action daje radę. dwa dziewięćdziesiąt pięć albo dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, nieważne, ale cena super. I chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, ale to jest absolutnie przepiękny łup lumpeksowy. On się pojawił na początku dzisiejszego filmu, tylko że nic o nim nie mówiłam. Miałam ten przedmiot, te przedmioty właściwie w uszach, bo są to przecudowne, przepiękne kolczyki, które ostatnio upolowałam w lumpeksie za sześć złotych.
Są to, słuchajcie dziewczyny, jakieś vintage kolczyki. Albo stylizowane na vintage, taki, no nie mam pojęcia, no bo skąd mam wiedzieć. Wygląda to bardzo porządnie, a przy tym są leciutkie. Ja Wam zrobię, pokażę Wam je z bliska, a potem pokażę Wam je na uchu, bo pewnie nie zwróciliście na nie uwagi. Zobaczcie, jakie są cudne. One są całe wysadzane takimi kryształkami białymi i takimi szarogranatowymi. I nie brakuje tutaj żadnego kryształka czy tam szkiełka. No ja nie wiem, co to jest. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Założę na uszy i tak jak mówiłam, są leciusieńkie, więc bez problemu. Mhm, ja coś mam już w uszach, zapomniałam nawet o tym. Są tak piękne, ja się po prostu zakochałam w nich. I sześć złotych, autentycznie sześć złotych i to bez żadnej promocji, bo to był nowy towar. Myślałam, że jakąś wadę mają, ale nie, absolutnie żadnej wady nie mają. Są przecudowne. To są takie kolczyki, których ja od dawna szukałam właśnie w lumpeksach, z nadzieją, że trafię na jakiś taki vintage. Kolczyki takie, żeby były nieduże, a jednak błyszczące dla sroki i żeby były właśnie przypominające takie stare właśnie kolczyki. I te takie są i mają dodatkową fantastyczną cechę to, że są lekkie, a jest to metal. To nie jest żaden plastik pokrywany jakąś złotą farbką. Chodziłam w nich wczoraj cały dzień i nic nie podrażniły mi ucha, nie są ciężkie, więc rewelacja. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. Mam nadzieję, że aparat się sfokusował na nie. No są, są przepiękne. Naprawdę łowy lumpeksowe są bezbłędne. Nawet jeżeli znalazłabym teraz gdzieś na wyprzedażach takie e, kolczyki albo podobne, to mimo wszystko w sieciówkach na wyprzedażach takie kolczyki kosztują naprawdę dużo pieniędzy. A te są, no są świetne. Są świetne i tak wiecie, nie ciągną tego ucha w dół. No ja jestem zachwycona. Także opłaca się, słuchajcie, raz, że opłaca się chodzić po lumpeksach, to jest bezapelacyjnie. No i opłaca się wstawać o szóstej rano. <laughs> Nie, ja wiem, ja wiem, że mnóstwo z Was wstaje na, na szóstą do pracy. I powiem Wam, ja wiem, że nie każdego dnia się tak dobrze wstaje. Poza tym jest lato, to zdecydowanie lepiej się wstaje niż zimą, kiedy będzie, no ja nawet nie chcę sobie tego wyobrażać, a wiem, że ten czas nadejdzie i to bardzo szybko, że trzeba będzie nie dość, że wstać na szóstą rano, to pewnie jeszcze pół godziny wcześniej zimą, żeby odśnieżyć auto. Nawet nie chcę o tym myśleć. Cieszmy się tym, że na razie jest przepiękna pogoda, cudowne słońce. Właśnie pies wryżnął dziobem w szybę balkonową, bo goniłam muchę. Nie wiem, czy słyszeliście, jak buchnęło. W każdym razie, no boskie są. Tym pięknym akcentem chcę się z Wami pożegnać na dzisiaj. Zaraz idę piec kurczaka, żeby robić sałatkę na jutrzejszy obiad, takiego stylizowanego Cezara, powiedzmy, po mojemu zrobię. I co? Widzimy się już w następnym filmie. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie jakiś fajny komentarz. Ostatnio staram się bardzo, staram się bardzo odpowiadać na wszystkie komentarze. Pomimo tego, że czasu nie ma, to dla Was czas musi być, bo bez Was tego kanału nie ma. Do zobaczenia, kochani, już w poniedziałek chyba, nie? Tak mi się wydaje, bo dzisiaj czwartek. Jezus, poniedziałek. Buziaczki, trzymajcie się, pa, pa, hej.